Piosenką Edith Piaf w wykonaniu Justyny Szafran i owacjami na stojąco dla wchodzącego na scenę profesora Edmunda Waszyńskiego rozpoczął się w Miejskim Ośrodku Kultury w Lesznie wieczór autorski tego znanego lekarza i wykładowcy akademickiego, uhonorowanego przez Radę Miasta tytułem Zasłużony dla Leszna.
Niechby nas przysypał gwiezdny pył, niechby świat w otchłani wód się skrył. Co mi tam, gdy wiem, że kocham i że ty kochasz mnie. Kiedy ty w ramionach tulisz mnie, z oczu mych radości ścierasz łzę. Niechby nie wiem, co się działo przy miłości, wszystko mało.
Profesor Edmund Waszyński urodził się w Lesznie w 1929 roku. Na studia wyjechał do Wrocławia, ale zaraz po nich wrócił, by podjąć najpierw wolontariat, a później pracę w leszczyńskim szpitalu, a konkretnie na oddziale ginekologiczno-położniczym, z którym związany był całe zawodowe życie. Ponadto wykładowca akademicki, kierownik Zakładu Humanistycznych Nauk Lekarskich Akademii Medycznej we Wrocławiu, członek polskich i zagranicznych towarzystw naukowych, autor kilku książek medycznych i ponad 150 publikacji naukowych. Teraz przyszła pora na debiut niezwiązany z medycyną. Droga do Asklepiejonu to biografia, ale jednocześnie książka, która przybliża czytelnikowi obraz dawnego Leszna.
Ulice miasta były oświetlone lampami gazowymi. Ożywiały się blaskiem światła za sprawą jednego człowieka, który prowadząc rower, kroczył od lampy do lampy.
Jak mówi profesor, początku nie pamiętamy, końca nie znamy, pośrodku są wspomnienia. Skąd pomysł akurat na taką książkę?
Ta książka zrodziła się właściwie z rozmów z moimi dziećmi. Moje dzieci zawsze pytały, jak wyglądało Leszno w okresie międzywojennym. Jak wyglądało w czasie okupacji, jak tu żyliście. No oczywiście z tym okresem miałem bardzo dużo wspomnień i tak pomyślałem, że chyba warto to przekazać dzieciom, czy ich wnukom, czy moim wnukom, ich dzieciom. Ale nie tylko to. Myślę, że również opowieści mojego ojca, który Często snuł nam opowieści różne o powstaniu wielkopolskim, był powstańcem wielkopolskim. Myśmy go zawsze pytali, jak powstała Polska? On zwykle wtedy pytał, no wy tego nie wiecie. No i snuł dalsze te opowieści i chyba z takich opowieści zrodziła się też ta książka, która ma być też taką opowieścią. Ale myślę, że jeszcze jest inny wątek, który zadecydował o tym, że on tam powinien się znaleźć, że ja zadecydowałem, że napiszę, że również w części oczywiście tylko swoją drogę do tego Asklepionu, do szpitala naszego współczesnego. I też trochę jest o naszym szpitalu, także nie tylko o Lesznie, ale trochę o szpitalu.
Czym jest tytułowy Asklepiejon? Odpowiedzi trzeba szukać w starożytnej Grecji. Początkowo był miejscem wypoczynku, a z czasem stał się świątynią zdrowia, szpitalem i miejscem rekonwalescencji, w którym nad chorymi czuwał Bóg uzdrawiania Asklepios. Fragmenty książki podczas wieczoru autorskiego czytał Marek Prałat, aktor Teatru Miejskiego w Lesznie.
Jeśli w Lesznie, to tylko na ginekologii, zawyrokowałem. Ta specjalność jawiła mi się jako najbardziej odpowiednia, zwłaszcza że oddział ginekologiczny w szpitalu w Lesznie cieszył się dobrą opinią. Decyzja zapadła nie tyle z uwagi na miejsce, ile z uwagi na osobę. Bez wątpienia wiązała się ona z postacią doktora Baranowskiego. Teraz stanąłem przed jego obliczem. Panie dyrektorze, chciałem prosić o przyjęcie mnie do pracy w oddziale, którym pan kieruje. Mam żonę, dwoje dzieci, właśnie ukończyłem studia. Powiedziałem tonem spokojnym, ale stanowczym. We Wrocławiu, dodałem z naciskiem, jakbym chciał tym podnieść swoją rangę, choć nie umiałbym tego uzasadnić. Doktor Baranowski podniósł brwi, na jego twarzy zamigotał lekki uśmiech. Cóż ten uśmiech może znaczyć? Czy moja prośba jest zbyt śmiała? Dlaczego u mnie? Zapytał, patrząc badawczo w oczy. Wiele dobrego o panu doktorze słyszałem. Tu pominąłem słowo dyrektor. Wiem, że się dużo operuje, oddział ma dobrą opinię. Tym razem przebiegł przez jego twarz uśmiech jakże różny od poprzedniego, uśmiech zadowolenia. Chrząknął, podniósł się żwawo z krzesła i wyszedł zza biurka. Nie mam etatu, Ale mogę pana przyjąć na wolontariat. Będzie pan pracował bez wynagrodzenia, ale może się pan specjalizować. Tyle mogę dla pana zrobić. Etat. No może z czasem się znajdzie. Mówiąc to, trzymał moją rękę, jakby chciał powiedzieć: tylko tyle mogę dla pana zrobić. W uścisku ręki i w sposobie, w jaki to powiedział, wyczułem serdeczność. Podziękowałem. Miałem się zgłosić jutro o 8 rano. Gdy trzymałem klamkę drzwi, kierując się do wyjścia, usłyszałem: oddział jest na drugim piętrze. Będę punktualnie, odpowiedziałem. Nie sądziłem, że od tej chwili zwiążę się z tym szpitalem na ponad 50 lat.
Książkę wydała Miejska Biblioteka Publiczna w Lesznie. Można ją kupić w bibliotece przy ulicy Chrobrego oraz w Ratuszowej w cenie 35 zł.